Cześć kochani, witam Was. Dzisiaj, jak już znowu zobaczycie, cebulka, słuchajcie, czosnek i udało mi się kupić mega super fajną wątrobę wieprzową. Dzisiaj po prostu zrobimy wątróbkę usmażoną w cebulce i w czosnku. Lecimy z tematem. Słuchajcie kochani, pierwsze co, czym się zajmę, no to oczywiście cebulka. Pokroję ją szybko, wrzucę ją na patelnię, żeby się już klarowała. Tutaj mam czosnek, go dodam na samym końcu. No i zajmę się naszą wątróbką, którą trzeba pociachać. I najpierw cebulka, czosnek, później na drugiej patelni podsmażamy wątróbkę i razem wszystko mieszamy ze sobą. Do dzieła! Cebulkę w piórka. Tylko i wyłącznie do wątróbki, świeżynki, tudzież innym takich specjałów. Popatrzcie kochani, cebulka już mi się robi, także jak będzie tylko złota, to dorzucę czosnek, a już zabieram się do krojenia naszej wątroby i przede wszystkim oczyszczenia jej. Dużo ludzi się boi takich rzeczy. Nie ma czego się bać. Kroimy w plasterki, nie większe jak centymetrowe. Popatrzcie, idealnie. Boże, jakie to... Już się nie mogę doczekać tego smaku. Oczywiście teraz wezmę i na drugiej patelni obsmażę ją, najpierw maczając w bułce tartej i delikatnie trochę dorzuciłem mąki pszennej. Także jak najbardziej polecam. Bułka tarta, mąka pszenna, na drugiej patelni to robimy, a potem mieszamy razem z naszą cebulką, która już się nam smaży.
Pamiętajcie, dziubasy, że nie dodajemy nic. Żadnej soli, żadnych pieprzy, nic, nic, nic. Delikatnie może i można by było dać jakiś przypraw, ale żadna sól. Tu nie wchodzi w rachubę, bo wtedy będziemy mieli twardą wątróbkę. Także najlepiej zostawić to tak jak teraz, przyprawić sobie cebulkę i smażymy i łączymy jedno z drugim. A w tym momencie możemy dorzucić teraz sobie czosnek. Jak najbardziej. Kto jak lubi, im więcej, moim zdaniem, tym lepiej. Dlaczego później dorzucamy czosnek? Ponieważ nie chcemy, żeby był gorzki. Bo jak za mocno jest przesmażony czosnek, no to robi się nam goryczka wtedy na patelni. Słuchajcie, wątróbka dosyć szybko się nam smaży, także wystarczy około minuty na jednej stronie, pół minuty na drugiej. I już mamy idealne mięsko do podania. Oczywiście jak nam dojdzie cebulka. Tak smażoną wątróbkę od razu wkładam na cebulkę. Zmniejszam trochę gaz, żeby nasza cebulka się nie przypaliła. I przykrywam ją, a tutaj dalej lecę z naszą wątróbką, która znowu trafi ponownie do naszej cebulki.
Słuchajcie, popatrzcie, ja jeszcze wątróbkę tu dosmażam, ale tu już jestem gotowy do tego, by ją też i nakładać. Także nie bójmy się takich rzeczy. Jest to naprawdę kopalnia magnezu i wielu innych odżywczych. Dlatego ja uwielbiam, proponuję każdemu, szczególnie z cebulką i z czosnkiem. Smacznego! Kochani, jak zawsze dziękuję ślicznie za suby. Dziękuję, że jesteście, że mnie wspomagacie. Jak najbardziej będę się starał przyrządzać to, czego wy oczekujecie. Bo to wciąż robię. A dzisiejsza wątróbka, słuchajcie, pyszna. Nic nie trzeba dawać. Wątróbka, cebulka, czosnek na koniec, posypać solą, delikatnie pieprzem do smaku. Oczywiście cebulka. Jest igła. Trzymajcie się, dzięki, hej!